Drama na Maxa!
Szkoła. Świątynia wiedzy, miejsce nauki, rozwoju i patologicznie dramatycznych afer, które mogą doprowadzić do globalnej katastrofy. A tak przynajmniej twierdzą ich uczestnicy. Co dziś wydarzy się na tych korytarzach? Czy będzie to dzień spokoju i harmonii? Oczywiście, że nie. Za chwilę czeka nas emocjonalny tsunami, konflikty na miarę wojen na najwyższym szczeblu i dramaty tak absurdalne, że mogłyby się znaleźć w podręcznikach psychologii pod hasłem problemy z czapy.
W ogóle ty słyszałaś, że ostatnio Rzuta zrobiła znowu jakąś dramę?
Weź, ona cały czas. Albo o chłopaka, albo social media. Szkoda gadać.
Jezu, no ciekawe, o co znowu jej chodzi.
Bez kitu.
Nie no, dziewczyny, chyba sobie żartujecie ze mnie. Po raz kolejny jestem wysyłana na inspekcję, bo ktoś pali w toalecie. Weźcie chociaż okno otworzyły, jak wiecie, że macie palić. Nie no, masakra.
Jezu, tragedia, w tej szkole się nawet wysikać nie można.
Jezu, jakie 60 w tej szkole. Nawet nie można pójść, wyluzować i na spokojnie zapalić. Co, Radek do mnie szmatę z matmy, więc logiczne. Zdenerwowałam się, tak?
Nie uwierzysz! Michał poleciał do Ameryki! O nie! Przyleciał tylko twoje fotki! No właśnie! To jest najgorszy sposób!
Hej, co tam?
Co tam? Polekowałeś do Ameryki i mówisz co tam?
Ale to było przypadkiem! No super. Raz polajkowałem zdjęcie innej dziewczyny i od razu jestem największym zdrajcą w szkole. Czy ja wyglądam na jakiegoś przestępcę?
Słyszałaś, jaką dramę zrobiła dzisiaj na korytarzu?
Trudno było nie słyszeć, oni co chwilę się kłócą jakieś pierdoły.
No dobra, to jest w ich stylu. A widziałaś Kubę? Jakoś nie zwróciłam się na niego uwagi. Cały czas się kręci koło Michała. Jakoś tak wyprzystojniał.
Co ty, nie może ci się podoba?
No, a masz jakiś problem? Jesteś moją przyjaciółką, powinnaś mnie wspierać.
No, a jeśli ty jesteś moją przyjaciółką, to powinnaś wiedzieć, że Kuba też mi się podoba.
Dobra, słuchaj, nie będziemy się kłócić o chłopaka, przecież się przyjaźnimy.
No, masz rację.
Ja nie mogę. Znowu jakiś dramat w tej szkole? I to o Kubę? Muszę poinformować Michała, bo jak dziewczyny go dorwą, to będzie po wszystkim.
Słuchaj, stary, gadałem z Danielem. Asia i Basia się o ciebie pożarły.
Co? Co ty gadasz? One? Niby takie psia psiory.
No.
A tam jedna nie ma chłopaka?
Nie wiem, stary, ale powinieneś uważać, obydwie będą do ciebie zarywać.
No nieźle, podoba się dwóm dziewczynom. Idziemy po parówkę w cieście?
Idziemy.
Dzień dobry, jesteśmy do tyłu z materiałem, więc nie przedłużamy. Otwieramy książki, wyciągamy zeszyty. Temat dodawanie i odejmowanie ułamków o różnych mianownikach. Macie zadanie do rozwiązania.
Mój telefon! Był i go nie ma!
Bo mi się wydaje, że kolega przede mną coś ukrywa.
Co? Ja? Nie, ja nic.
Kolejna wielka afera w tej szkole. Czy wy naprawdę myślicie, że ja mam czas na takie bzdury? Ja mam inne zmartwienia. Na przykład kiedy sekretarka nauczy się, że nie odbieram po godzinie 15. Dobra, co się stało?
To była zdrada doskonała.
Ja nadal nie rozumiem, o co tobie chodzi.
Ja chciałem tylko godzinę sprawdzić, myślałem, że to mój.
Jak mogłeś?
Masz, znalazłem.
Znowu mi się znudził. Kupię sobie nowy.
Ha?
Co, my już nie jesteśmy razem?
Weź, a byliśmy?
No i po co była ta cała drama?
Przecież ona tak zawsze, wiadomo, żeby być w centrum uwagi.
No i dobrze, że zrobiła dramę. Inaczej byłoby nudno i byśmy mieli normalne lekcje.
Ta dzisiejsza młodzież, dramat. Sekundy nie wytrzymają bez żadnego przestępstwa, bez żadnej dramy, bez kradzieży. Z ostatniej kartkówki z Zielonianów jedna osoba dostała dwójkę i to była najlepsza ocena. Cała reszta, wszyscy jedynki.
W sumie dobrze, że tak się stało. Przynajmniej odwołali nam sprawdzian.
Ta szkoła to banda dziwaków. Kiedyś skupialiśmy się na nauce, a teraz to największym zmartwieniem jest, kto polubił komu zdjęcie i kto się komu podoba.
Ej, bez kitu, teraz szkoła to plotki, dramy i wagary. Gdzie przychodziliśmy szczęśliwie, że może się czegoś nauczymy, że spotkamy się z przyjaciółmi, no i że spotkamy swoją drugą połówkę, tak jak ja i Kuba.
Ej, nagrywasz to dalej? Co ty w ogóle mówisz? Przecież ciebie nic nie łączy z Kubą.
Ale nie wiem, może się nie wtrącać i tak nie masz do niego podjazdu.
Zobaczymy.
W świecie nastolatków każde spojrzenie, każdy like i każda zgubiona rzecz mogą oznaczać koniec świata. Czy Michał odzyska spokój? Czy Asia i Basia będą obie zarywać do Kuby? Czy Leon ogarnie się i wyjaśni swoje zachowanie? A może Zuzia wykroi kolejną dramę? Jedno jest pewne, to nie koniec szkolnych sensacji. A to dopiero poniedziałek.
Co się dzieje w szkole? A mnie jak zwykle to wszystko omija.
No więc jeśli ogląda to jakaś ładna dziewczyna, jestem wolny. Lubię romantyczne spacery, lubię memy o kotach. Piszcie na snapie.
Hejka kochani, to był dla mnie ogromny cios. Nie wierzę, że Michał mógł wyrządzić tyle krzywdy. Muszę sobie kupić nowy telefon. Piszcie w komentarzach na dole, który powinnam sobie kupić. Papatki!